Siemanko!
Ty motylki.
Motylki! Dzisiaj robimy bazę, bo tamten film się nie udał. Wiemy, był bardzo krótki, ale no postaram się teraz bardzo dobrze.
Nie był krótki, tylko długi, ale ten, no. Trochę się pokłóciliśmy w tamtym filmie, ale dzisiaj obiecuję, że nie będziemy się kłócić, no bo w tym roku szkolnym już trochę nadeszły zmiany, więc już będziemy dobrze współpracować.
No właśnie.
No i właśnie teraz połowę robiliśmy bazę, ale ten.
A kto będzie trzymał kamerkę? No kto?
Poczekaj. Jakoś coś wymyśliłem.
Ej, teraz?
Właśnie coś wymyśliliśmy i to jest nasza baza i robimy to.
Dlaczego musimy to wcisnąć tak?
Powiedziałam, że nie możesz odwalać, ale odwala.
Ale ty powiedziałaś, że normalnie tylko powiedziałaś, że masz odwalać. No to odwalam, nie?
<laughs> No.
No dawaj, ja muszę to tam wpychnąć, nie?
Nie.
Tak, bo pamiętasz w tamtej bazie?
Nie, źle to robisz, musimy.
No jak tak było w przepisie?
Tak było. Poczekaj, tak było.
Dobra, ona niestety coś też odwala, ale ja nie wiem co. Więc postaram się to zrobić idealnie i właśnie to zrobimy. Zobaczmy, co tu koleżanka
Zostaw ten pamiętnik.
pisze.
Zostaw ten pamiętnik. Ej, to się, bo nam się popsuła ta baza.
No co? Ale zrobiłaś. No mówiłam. No mówiłam, że trzeba to zrobić inaczej.
No to weź zrób to. Nie umiem.
Ja tego nie zrobię, ale tutaj jest tak bardzo ciemno. Chciałam tak powiedzieć. <laughs> A jak ty to robisz? A tu tak się otwiera. Dobra. Mogę zobaczyć? Nie. Tam piszesz, ale ty zobaczyłaś w moim pamiętniku.
A nie, nic nie przeczytałam. To Oliwia Oleszko napisała.
A mogę chociaż ten zobaczyć tylko, nie czytać?
Ale ten, nie umiem tego otwierać. Naprawdę. Dobra, ogarnij to, Tosia.
No ale Andzia, mieliśmy robić tą bazę, no.
Ale no robisz bazę.
Jak ty ma... Ale pamiętasz tamtą?
No pamiętam.
Nie pamiętam. Na pewno nie pamiętam, ja się wstydzę ciebie.
I to kolegi. No tak, tak, tak. Odwalam nas w każdych filmikach. Super. Jeśli oglądacie mnie, tutaj jest Instagram, tutaj jest TikTok. Wpadajcie.
Żartujesz. Nie umiem tego robić.
No, umiesz.
<laughs> Tutaj nie jest Instagram, tutaj nie ma TikToka. Po pierwsze, bo nie mam Instagrama, ale mam TikToka, ale nie umiem.
Też mam TikToka!
Nie ma TikToka! Ma shorty! Ona ma shorty, nie TikToka.
Nie, nieprawda!
Nie, prawda, prawda, ona ma shorty, naprawdę.
Mama mi dzisiaj założyła.
Nieprawda, ona ma tego shorty, ona nie ma TikToka.
No ale już nie wiem.
<laughs> Chociaż może nie będzie kłótni.
Ale ty się sama poczułaś.
Dobra, masz. <laughs>
Oła. Oła.
Ona nie ma tak naprawdę, ma shorty.
Bo będziemy w śpiworze spać, czy co?
No tak, możemy spać.
No to dobra, to ja...
O nie! Ja wam powiem coś. Żeby mama nie słyszała.
Co? Coś nie było? Co?
Powiedziałam, że pochlapała się pościel do widzów. <laughs> Ona nie ma TikToka.
Tak.
No powiedziałam, że nasza mama się zaśmiała. Znaczy moja mama się zaśmiała.
No dawaj.
Dobra.
Daj to tam, no żeby to kołdra była jakaś z tego, nie? Dobra, tak. Ale 18. A teraz to...
Ała. To mój YouTube.
Jeśli oglądaliście nasz filmik, na którym się kłóciliśmy, to ta fokę, mówiłam wam o niej.
No.
Pamiętacie? Nie wiem, pół roku temu. Nie.
Jaki pół roku temu?
Mówię, że za rączki.
Kilka dni temu.
Może byś tak pomogła. Widzowie, już idę.
Dobra, pomogę.
Ja... Taka siłko.
<laughs> Chryste Panie.
Daj mi, gdzie tu mam dać? Daj mi to tu.
Dobra.
Dobra. Bierz ją za głowę, ja za tyłek. No nieważne, bierz ją. Idziemy, idziemy. Ała! Ty idziesz tu, tu. Ała! Ała. Mój outfit jest... Przepraszamy widzowie, trochę się kamera trzęsie, ale no, sorry, to wam.
Nie jesteśmy złymi operatorami, co ja mówię.
Patrz, tutaj coś się dzieje, patrz.
Co?
Tutaj coś śpiewa, patrz. Tutaj coś niebieskiego jest.
Co jest?
No.
A wita, no, no.
A dlaczego?
Nie wiem.
Dyskoteka.
No rób tą bazę.
Tu. Tu będzie to. Truly lady. Ale jestem No tu.
Pomocy. Pomocy!
Dobra.
Dobra.
Serce.